Ten wstęp na pewno wywarł na was wielkie wrażenia, jeżeli chodzi o wasze wspomnienia dotyczące Wilczka TM, jego pułapek oraz całej jego historii na SKKF-ie, czy też jego pracy na YouTubie. Także nie przedłużając, chciałbym was serdecznie zaprosić na kolejny materiał z historii, tym razem przywołany wcześniej WILCZEKTM, więc jeżeli ci się seria z historii podoba, to możesz już zostawić kciuka w górę i po sobie suba. Także do zobaczenia. WILCZEKTM na dzień dzisiejszy posiada 30 tysięcy subskrypcji na YouTubie oraz zgromadził prawie 1500 lajków na swoim fanpage'u na Facebooku. Najstarszy film publiczny, znajdujący się obecnie na kanale Wilczka TM, został przesłany 29 sierpnia 2013 roku i był to film mcskkf.net #1 camp, czyli double kill na chacie. Wilczek swoje pierwsze filmy nagrywał tylko i wyłącznie z serwera hardcore SKKF-a, gdzie grał w gildii Camp, czy potem Ach, ale naprawdę fajnie to wszystko wyglądało. Natomiast nie wiedział kompletnie, że za chwilę poprzez tworzenie nowej serii zmieni bardzo, bardzo dużo, nie tylko w swoim życiu, jeżeli chodzi o swoją popularność na portalu YouTube, ale zmieni także bardzo, bardzo dużo na serwerach hardcore i ZHC i wywrze naprawdę niesamowitą zmianę na większości społeczności Minecraftowej PvP. Wilczek aka Trapper to seria po prostu sztosik na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o serwery Minecraft PvP czy Minecraft serwer hardcore i ktoś, kto ogląda w ogóle serwery hardcore i tak dalej, to oczywiście wie, co to jest za film, ponieważ ten film rozpoczął troszeczkę taką śmieszną epokę, gdzie ludzie zaczęli grać już nie tylko na fosę, tylko na jakieś trapy, na jakieś beczki, na jakieś pułapki i naprawdę było tego coraz więcej, co potem zauważyliśmy na hardkorze, potem chcieli powrót do starych czasów, ale to już jest inna odskocznia. Natomiast ten film, ta seria rozpoczęła naprawdę niesamowitą epokę na serwerach hardcore, całkowitej zmiany rozgrywki, bo większość ludzi wolała zabijać w taki sposób, niż po prostu się klepać. Wilczek oprócz nagrania kolejnych dwóch materiałów w tamtym czasie z Wilczek aka Trapper, które naprawdę fajnie, ale to fajnie się sprzedawały na YouTubie, nagrał taki filmik jak Wilczek na MCHC. To jest dosyć istotny film ze względu na to, że w tamtym czasie MCHC i serwer hardcore mcskkf.net prowadziły bardzo zażartą rywalizację i też o youtuberów, którzy jak najbardziej chcieli wspomagać swój serwer. I akurat nie Wilczek z tego faktu, że grał bardziej na SKKF-ie, stworzył taki filmik Wilczek na MCHC, znak zapytania, gdzie tak naprawdę w filmie można odnieść taką interpretację poprzez to, że zabijają się z Bełapem na łapki, że nie będzie tam grał, nie ma ochoty i woli poczekać sobie na Skafa, woli grać na jedynym wartym uwagi serwerze hardcore i nie jest zainteresowany grą na MCHC. Oprócz tego Wilczek w tamtym czasie rozpoczął serię, która rozpromowała jego kanał tak samo moim zdaniem jak Wilczek aka Trapper, czyli Jestem oszustem i najpopularniejszy oszust na jego kanale, ale też myślę, że jeden z najpopularniejszych ogólnie w historii oszustów jest to Jestem oszustem Ktif. A dzisiaj będziemy was klepać, dokładnie tak, więc zapraszam dalej. Oprócz oszustów i trapów wymyślał coraz to kreatywniejsze materiały, takie jak specjal na 3K, czyli jak zarać masówce, Troll na Pro plus TXT, które naprawdę było fantastyczne i wiele osób pobrało te teksturpaka. Oczywiście dostał się na serwer sławy hardcora, który nie przetrwał zbyt długo, natomiast jest to dla niego na pewno, albo było, bardzo duże wyróżnienie, że zauważono go jako youtubera, który naprawdę dobrze radził sobie na serwerze hardcore. Do tego naprawdę wymyślił kapitalną serię moim zdaniem, action, po prostu akcja, w której właśnie naparzał się z innymi gildiami i pokazywał naprawdę nie normalne jakieś akcje, nienormalne jakieś klepy, tylko naprawdę pokazywał, jak być prawdziwym fighterem na serwerze Skafa. Wilczek, nagrywając i zdobywając coraz większą sławę, próbował rozpromować na swoim kanale bardzo minecraftowym kontentowo troszeczkę inną formę filmów i na przykład zaczął wrzucać takie filmy jak najlepsze momenty z Lola po prostu, czyli LOL Moments. No nie przyjęły one się zbyt dobrze, znaczy miały tam jakieś konkretne wyświetlenia, natomiast w porównaniu do oszustów, czy odcinków z trapów, czy z SKKF-a, no to nie było żadnego porównania. Też fajną formą, jaką zrobił, taka troszeczkę odskocznia od Minecrafta, to było wrzucenie coś z GoPro i to był snowboard montage w Szwajcarii. Także naprawdę fajny materiał. Oprócz kolejnego materiału z Lola, czy też kolejnych oszustów i actionów, powstała naprawdę fajna seria, którą właśnie stworzył Wilczek, czyli Failless Hardcore'a. Była to, jest w sumie nadal, bardzo, ale to bardzo popularna seria i wiele innych youtuberów podłapało ją i zaczęło ją tworzyć, takie jak Xero, pamiętam, że właśnie też robił taką podobną serię I tak samo właśnie Wilczek stworzył i naprawdę sztosik, naprawdę fajnie się to oglądało, ponieważ takie faile nie zdarzały się codziennie. Natomiast oprócz tego wpadł na pomysł zrobienia piosenki Znowu mam bana, czyli mcskkf.net versus MCHC. Oprócz tego, że naprawdę Wilczek robił fajne materiały, to miał naprawdę bardzo dużo szczęścia i potrafił odnaleźć się w sytuacji, co idealnie odwzorowuje materiał z SKKF-a, gdzie wraz z BCBP wbili poprzez buga do bazy i zrobili naprawdę niezły rozpieprz. Za to dostali oczywiście bana od administracji SKKF-a, ale sama akcja i sam pomysł po prostu godny pogratulowania, a wykonanie jeszcze lepsze, więc naprawdę film kapitalny. Trzeba odnotować, że przez tego bana właśnie Wilczek zaczął grać na edycji serwera hardcore innego, czyli MCHC, na którym mówił poprzednio, że kompletnie na nim nie będzie grał. Przełamał się i naprawdę film na dzień dzisiejszy ma ponad 70 tysięcy wyświetleń, czyli można powiedzieć, że bardzo dobrze się przyjął. Oprócz tego oczywiście Fejmy z HC, czyli seria, która naprawdę miała być bardzo dobra, która miała zrzeszać youtuberów z hardcora, natomiast tak się nie stało, seria bardzo szybko upadła i nie wywarła na jakichś zmian na community minecraftowym. Tak naprawdę był to tylko niuans w całej tej historii. Jednym z bardzo ważnych momentów w karierze youtubera, takiego, który nie ukazywał się wcześniej, ukazywał swojej twarzy, nie pokazywał się tak w mediach społecznościowych, no to pokazanie twarzy, taki typowy vlog, jest bardzo istotny i przełamuje pewne bariery. I tak samo moim zdaniem było u Wilczka, tylko że on już nie nagrał kolejnych vlogów. Moim zdaniem to był troszeczkę, że tak powiem, przegryw ze strony Wilczka, ponieważ serią vlogów mógł naprawdę dużo zdziałać na swoim kanale i przenieść go w troszeczkę inny content, bo naprawdę ludzie to oglądali. Dodatkowo oczywiście w filmach tych związanych z vlogami reklamował serwer mcxero.pl, gdzie tam bardzo współpracował właśnie z Xerem, no a właśnie ze względu na to, że był to jego serwer, to promował taką inicjatywę. Właśnie takie vlogi były moim zdaniem dziwne bardzo, nieprzemyślane, no ale spoko, że takie się pojawiały. Natomiast oprócz tego powstała naprawdę w tym czasie niesamowita seria Oryginalny HC, w której po prostu Wilczek robił rzeczy, do których nie byliśmy przyzwyczajeni, robił jakieś minigamesy, tylko że na serwerze hardcore, co było bardzo dziwne. Oprócz tego powstały kolejne materiały z MCHC, no i Wilczek powrócił znowu do nagrywania Lola i otwierał Mystery Gifty.
I moim zdaniem na tym filmie z vlogiem coś się zacięło na kanale Wilczka. Kolejne materiały, które były produkowane z MCHC, czy jakieś specjale, czy kolejne materiały wydawały mi się troszeczkę na siłę. To już było moim zdaniem troszeczkę niepotrzebne. Jeżeli czegoś się nie chce robić, to się po prostu tego nie robi. Oczywiście ludzie to oglądali, bo tam jest naprawdę niesamowite wyświetlenia. 50, 60 tysięcy wyświetleń na serwerze hardcore, no to troszeczkę niespotykane liczby. Tym bardziej oszusty, dwa ostatnie, które zrobił. No i oczywiście długo zapamiętany przez najwierniejszych fanów Wilczka, czyli ostatni oszust na Akademii, czyli <laughs> jestem oszustej. I to jest koniec takiej epoki w karierze akurat nie Wilczka, chodzi mi głównie na YouTubie, bo właśnie wtedy przestał nagrywać. Teraz troszeczkę bardziej prywatnie, że tak powiem, zbadałem kilka elementów, tu w domyśle, troszeczkę tu w faktach, także mniej więcej Wam to teraz przedstawię. Nasz główny bohater dzisiejszego odcinka to Wojtek. Wojtek jest pełnoletni, Wojtek lubi imprezować, Wojtek wozi się fajnymi furami, Wojtek podróżuje po całym świecie, Wojtek zwiedził Japonię, Wojtek był w USA, co widzieliśmy na vlogu, Wojtek był w Szwajcarii, Wojtek był we wszystkich krajach pewnie na ziemi, no teraz żartuję oczywiście, no ale bardzo ważne, żeby podkreślić, że jest to gościu z kasą, czy z klasą, to nie wiem. Natomiast fajnie, że kilka niuansów można takich wychwycić z jego na przykład Facebooka, gdzie pokazywał kolejne filmy nagrywane, które nie były publiczne, na przykład kiedy był na New Winter Games 2K15, 2.15 po prostu, gdzie spotykał się właśnie z fanami, czy po prostu rozmawiał ze znajomymi i było tam kilka naprawdę momentów, w których myślę, że chciał powrócić do vlogowania, pytał się wielokrotnie, jak to wygląda, no ale natomiast nie wrzucił tego na oczywiście publika, no i te filmy, że tak powiem, są cały czas na niepublicznym, można je zobaczyć na fanpage'u Wilczka. Tam bardzo dużo się działo po jego odejściu tak naprawdę, natomiast w tej chwili, że tak powiem, zapadła lekka cisza. No i musimy czekać na odezwę od naszego Wilczka, czyli majstra od pułapek. Jeżeli chodzi o ciekawostki, to myślę, że to jest na tyle i osoby, które z nim są bliżej, czy były bliżej, mogą powiedzieć więcej na temat jego życia i tak naprawdę jego stylu życia. Możecie to udostępnić oczywiście w komentarzach, żeby reszta mogła to zauważyć. Natomiast jego ciekawostki czy jakieś inne fakty możecie także zamieszczać w komentarzu, do czego Was serdecznie zapraszam.
Także hej ziomki,
To jest podsumowanie z tego całego materiału, tego filmu na temat Wilczka TM. Jeżeli chcecie wyrazić opinię na temat jego osoby, czy jakieś ciekawostki, czy fakty, czy porozmawiać w komentarzach, to serdecznie do tego zapraszam. Zapraszam do zostawienia kciuka w górę, bo naprawdę napracowałem się nad tym materiałem i chcę, żeby jego historia wypłynęła jak najszersze wody, także możecie udostępniać oczywiście ten film, możecie zostawiać kciuka, możecie zasubskrybować, żeby zostać ze mną na dłużej i oczywiście jeżeli chcecie oglądać inne materiały z historii innych osób, to serdecznie zapraszam, ponieważ wszystkie historie znajdują się w opisie tego filmu. Także serdecznie Was tam zapraszam. Ja dziękuję za czas spędzony ze mną i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Salut, na razie.